Są jednak ludzie głusi na wezwanie młotka, więc tych, którym to nie wystarczało, ta sama sprawna dłoń napominała tym.
John Goodnight w dzieciństwie stracił całą rodzinę.
Jesteś łowcą głów? Nie. Sędzią.
Teraz jako strażnik sprawiedliwości ściga rewolwerowców.
Nie potrzeba nam tu sędziego. Ciesz się, że nim jestem, inaczej już byś nie żył.
Do you always?
Zawsze pan tak pije? To znaczy jak?
There's no.
Jakby nie było jutra. Może i nie ma.
Nieustraszony twardziel ma rachunek do wyrównania.
Pamiętaj, że sprawiedliwość i zemsta to dwie różne sprawy. Czyżby?
Luke Perry w westernowej trylogii Sędzia Goodnight.
Pamiętasz mnie? A nie jesteś dżentelmenem zwanym śmiercią?
Premiera na kanale FilmBox.